Kobiety w polityce. Pod takim hasłem kandydat do Senatu profesor Tomasz Krzyżyński zorganizował debatę, na którą zaprosił kandydatki do parlamentu.
Inicjatywa takiej debaty zrodziła się na skutek moich przemyśleń związanych z prowadzoną kampanią wyborczą na senatora z okręgu numer sto. Takie, takie debaty prowadzone przez kandydatów na senatorów, tudzież kandydatów z pierwszych miejsc, są miejscem właściwie potyczek politycznych, potyczek kandydatów, sięgania do historii, wyciągania różnych spraw i nie ma w tej debacie miejsca na, na, konkretną, na konkretne sprawy, które dotyczą życia naszego kraju.
Elżbieta Wasiak, Monika Jaruszewska i Urszula Kostuch dyskutowały na temat roli kobiet w parlamencie.
Kobiety dzisiaj to nie tylko parytety. Kobiety to są modne, mądre kobiety, wykształcone.
Jednak przybicie się im na jakieś określone stanowisko zawodowe, a więc mam tu na myśli przede wszystkim prezesa firmy bądź też dyrektora. Sama osobiście startowałam w wielu konkursach i wiem, jak to wygląda. W związku z tym zawsze woli się wybrać mężczyznę niż kobietę. Także myśl, myślę, że mają trudniej i właśnie myślę, że przyszedł czas dzięki tej ustawie parytetowej, że możemy właśnie te stereotypy zmienić.
Czyli jednak kobiety mają trudniej.
Kobieta, żeby się gdzieś dostała, żeby utrzymała się, musi udowodnić, że potrafi. Ja przepraszam wszystkich mężczyzn, ale wy macie, panowie, dane to z góry, że wy macie rację, że wasze opinie, wasze poglądy są słuszne. Natomiast to, co my robimy, my musimy udowodnić, że potrafimy.
Ja myślę, że rozgraniczanie kobiet i mężczyzn nie prowadzi do niczego dobrego. My musimy umieć porozumiewać się wspólnie. Kobiety pomiędzy sobą aż nie rozmawiają w tak brutalny sposób, jak w tej chwili obserwuje się przynajmniej przez te ostatnie cztery lata, ja przynajmniej. Dla mnie ta agresja jest nie do zniesienia, ta, która dzieje się właśnie w mediach, która jest nam prezentowana niemalże na co dzień. A jakiż to wzorzec dla naszych dzieci?
Trzeba pokazywać właśnie te kobiety, którym się udało, a nie kobiety z drabiny partyjnej i to z tej najwyższej, które dostały się dzięki, dzięki poparciu swojej partii, bo partia je wytopowała, czy też kobiety, które znalazły się gdzieś tam dzięki mecenatowi mężczyzn, dzięki znanym nazwiskom. Proszę Państwa, część tych kobiet macie, panie i panowie, macie obraz naszej sceny politycznej. Wiecie, że miały być mądre i piękne, a czasami zostaje tylko i.
Ja bardzo się cieszę, że pan kandydat, pan profesor Krzyżyński zwraca się do kobiet, chce współpracować, widzi taką możliwość współpracy sam jako nauczyciel, nauczyciel akademicki zapewne także będzie te obyczaje łagodził, będzie je wprowadzał. Ja ogromnie się z tego cieszę, z tego, że dzisiaj jest ta debata.